Na otwarciu nowego obozu koncentracyjnego pojawił się Hitler. W przeszklonej komorze gazowej umieszczono Polaka. Obsługujący puścił gaz na 10% mocy. A Polak jak gdyby nigdy nic. I jeszcze pokazuje palcem na oglądających, puka się w czoło, pokazuje na dół i wskazuje na okno. No to obsługujący puścił gaz na 50% mocy. A Polak znów pokazuje na oglądających, puka się w czoło, pokazuje w dół i na okno. No to na 100%. Polak to samo. W końcu wkurzony Hitler: idźcie no, zapytajcie, o co chodzi. Jeden z esesmanów wszedł do komory, po chwili wychodzi. On mówi: Hitler, ty głupi chuju, okno jest otwarte.